Witam w moim następnym poradniku. Dziś wam pokażę, skąd brać tapety na pulpit. Wchodzimy w Google. Wybieramy grafika i piszemy na przykład samochody. Klikamy na jakiś samochód, ja wybierę byle jaki. Teraz klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy ostaw jako tło pulpitu lub zapisz obraz jako, jeśli chcemy zapisać. Zapisujemy na przykład na pulpit, dajemy nazwę na przykład fora. Klikamy na zapisz i jak widzicie mamy na tle i zapisane narka. Film został nagrany specjalnie dla spryciarzy kropka p l.